W kolejnym odcinku przewodnika po Sudetach wybraliśmy się do Jeleniej Góry, która była naszą weekendową bazą wypadową w Karkonosze. Nasz plan był śmiały i objął wejście na główną grań Karkonoszy. Trasa o długości trzynastu kilometrów okazała się sporym wyzwaniem.
Naprawdę był hardcore.
Sprawdźcie, jaką najkrótszą drogę wybrać oraz na co trzeba się przygotować. Widzimy się na górze.
Myślę, że już możemy powiedzieć, gdzie dzisiaj zmierzamy. W dzisiejszym odcinku idziemy pod Śmielec. Dokładnie przełęcz pod Śmielcem. A jesteśmy obecnie przy Trzech Jaworach, czyli dopiero zaczynamy naszą podróż. Chodźcie z nami.
Korzystając z zimowej aury, zdecydowaliśmy się wejść pod Śmielec, jeden z wierzchołków głównej grani Karkonoszy. Szczyt o wysokości tysiąca czterystu dwudziestu czterech metrów nad poziomem morza. Na główną granię postanowiliśmy wejść przez przełęcz pod Śmielcem, a po okrążeniu szczytu zejść przy Czarnej Przełęczy prosto do Jagniątkowa. Przy okazji chcieliśmy się przyjrzeć powstałemu jeszcze w epoce lodowców Czarnemu Kociołowi Jagniątkowskiemu. Trasę zaplanowaliśmy w aplikacji mapa turystyczna kropka p l. Wyruszyliśmy z miejscowości Michałowice, do której dojechaliśmy autobusem numer piętnaście komunikacji miejskiej w Jeleniej Górze. Od razu weszliśmy na niebieski szlak, którym dotarliśmy do obniżenia pod Śmielcem. Szlak niebieski do przełęczy pod Śmielcem jest bardzo różnorodny. Do wysokiego mostu jest to szeroka ścieżka wśród drzew, którą wchodzi się bez problemu.
Wysoki most. Ale gdzie jest ten most? O, znalazłem.
Odcinek pomiędzy mostami a rozdrożem pod Wielkim Szyszakiem zwęża się i prowadzi wzdłuż koryta rzeki Szklarka.
Schodzimy teraz z głównej drogi i wkraczamy na taką wąską ścieżkę oznaczoną na niebiesko.
W tym miejscu jest to wąski strumień, a szlak prowadzi raz z lewej, raz z prawej strony koryta.
I właśnie tak to wygląda, no zobaczcie, po kolana w śniegu.
Na wysokości tysiąca dziewięćdziesięciu metrów nad poziomem morza wchodzimy na skrzyżowanie z czerwonym szlakiem. W tym miejscu znajduje się tablica informacyjna o granicy Karkonoskiego Parku Narodowego. Kupujemy bilety online i ruszamy w dalszą drogę. Odcinek do rozdroża pokonujemy z zachwytem. Pogoda jest idealna. Czyste niebo, a do tego słońce. No i te widoki na otwartą przestrzeń. Jak na razie nic nie zapowiada katastrofy. Mijamy rozdroże pod Wielkim Szyszakiem. Tutaj spotykamy pierwszych turystów tego dnia. Wejście zaczyna się komplikować, a widoczność znacznie pogarsza. Wkrótce ogarnia nas bezkresna szarość, dostrzegamy tylko pokryte płaszczem śniegu drzewa. Krajobraz, choć gładki i jednolity kolorowo, był piękny. Ponad pół godziny spędziliśmy wspinając się po stromym zboczu, tracąc nadzieję, że idziemy jeszcze po niebieskim szlaku. Ostatecznie okazało się, że obraliśmy kierunek na wschód i pomijając wspomnianą przełęcz, weszliśmy bezpośrednio na grań Karkonoszy, bardzo blisko Śmielca.
Jesteśmy na skraju wyczerpania. Gdzie teraz?
To bardziej, nie?
Ech. Tylko po uda od śniegu. Ty, czyli patrz, doszliśmy do grzbietu.
Wzdłuż granicy majaczyły wysokie, pokryte lodem pale, dzięki którym
I to to jest.
Tak.
trafiliśmy do Czarnej Przełęczy. Na szczycie grani odbywał się niekończący spektakl światła i mroku. Promienie słoneczne próbowały co jakiś czas przebić się przez tarczę gęstych chmur. Na chwilę nawet zobaczyliśmy nad nami błękitne niebo. Było to niezwykle piękne widowisko, warte trudu, jaki ponieśliśmy wchodząc na grań. Po krótkim marszu dotarliśmy do czeskiej chatki na krótki odpoczynek.
Tego mi brakowało, posłuchajcie.
Ale jesteś zamarznięty.
Tym bardziej mi tego brakowało. Żółty śnieg. Nie wiem, czy będzie go widać tutaj, ale to jest ten, który nawiewał z nad Sahary. Widzicie? Jest tutaj.
O piętnastej trzydzieści postanowiliśmy wracać. Do pokonania został nam odcinek o długości pięciu kilometrów. Najbardziej stromy odcinek, gdzie czuliśmy ciągle niską temperaturę, a widoczność była zerowa, pokonaliśmy w kilkanaście minut. Po wejściu do zalesionej strefy pogoda znacznie się poprawiła, dalszą drogę pokonaliśmy wolnym marszem. Na koralowej ścieżce odwiedziliśmy punkt widokowy, aby spojrzeć na czarny kocioł Jagniątkowski.
I koniec naszej wędrówki.
Na pętli autobusowej byliśmy o siedemnastej trzydzieści. Niemal od razu wyruszyliśmy do centrum Jeleniej Góry. Czas na podsumowanie dnia. Trasa z Michałowic do Jagniątkowa wynosi łącznie trzynaście kilometrów. Szacowany czas przejścia to cztery i pół godziny, ale w zimowych warunkach czas ten wydłużył się niemal dwukrotnie. Najwyższym punktem na trasie była grań Karkonoszy, tysiąc czterysta metrów nad poziomem morza. Trasa, którą omówiliśmy w odcinku, nie należy do najprostszych. Suma wejść to niemal osiemset metrów, a na ostatnim odcinku jest to bardzo strome podejście. Raczki tutaj są obowiązkowe, do tego ciepła odzież oraz odpowiednie nieprzemakalne buty. Temperatura na ostatniej prostej przed szczytem spadła poniżej dziesięciu stopni Celsjusza. Wrażenia z wejścia są niesamowite, a wspomnienia pozostaną na długo. Polecamy. Zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwonek, aby nie przegapić żadnego nowego filmu. Do zobaczenia.
Może zrobię tu orzełka.
O! Wszyscy na to czekamy. Tylko głowę, głowę tak bierz, żebyś czasami przez jakiś kamień nie przerąbał.
Uwaga! Uwaga.
Pięknie.
No powiedzmy, że się udało.